Siema, jestem bizonej, a to jest Fallout 4. Ja, idąc sobie normalnie po ludzku, zostałem zaatakowany. I nie wiem, czy przeżyję. Znaczy, w sumie to przeżyję, ale oni już... O, o, o. Nie widzę, nie widzę. Zostaw mojego psa. O kurde, jeszcze jeden. Trzeba uważać, bo to niestety jest bardzo duży problem. Przeciwnicy są bardzo dużym problemem, bo zadają ogromne obrażenia, a ja nie jestem aż taki odporny, jakbym chciał. Ogólnie ja zmierzam do skarpy Ten Pines, czyli do tego miejsca, do którego zlecił mi, żebym poszedł Preston Garvey, ale no niestety zbłądziłem, ok? Zbłądziłem i trafiłem tutaj do tego miejsca pełnego przeciwników. Niestety, nie mogłem się powstrzymać, wiem. Krótka dwururka, dobra, ale na przykład, jeżeli chodzi o to, a no właśnie, jeżeli chodzi o moją strzelbę, to w ogóle beznadzieja. Proszę bardzo, wszystko jasne. Ogólnie widzę, że chyba jest coś ciekawego. O, kotlety z kretoszczura. Szkoda, że nie można przy ognisku siąść i coś tutaj sobie upiec. Ale jak się nie da, to się nie da. Piłka baseballowa w Braminie? O, już taki przegnity. W ogóle wgrałem sobie jakieś modyfikacje, które mocno mi obciążają <laughs> komputer. I po prostu widać taką ostrość. No, lepsze tekstury dla przeciwników chyba, znaczy przeciwników zwierzęcych. Bo przeciwników takich zwykłych to raczej nie. Ale ja bym sobie tutaj dał coś takiego. Jeszcze raz. Najlepiej jeszcze bym sobie dał antyrad, co jest oczywiście niezbyt dobrym pomysłem, patrząc na to. Dawaj! To jest świetna animacja w ogóle, tak a propos. Jestem już zmęczony i w ogóle wszystko jest do dupska. Więc chyba trzeba będzie po prostu sobie walnąć antybiotyk. Uwaga. Czujesz lekkie odwodnienie, oczywiście. Czy nie był mi potrzebny antybiotyk? Serio? Wydawało mi się, że choroby... Aha, zmarnowałem. No dobra, cóż, bywa. Jedz. Jedz, stary, pij, żuj, wszystko, orbit, dawaj. O kurde, mucha mięsna, namierzyłem ją. Będę używał czasem Watsa, czasem tego. O kurde. Nie chcę wiedzieć, ale chciałbym dowiedzieć się, co tam w ogóle jest. Muta rogacz, łania muta rogacza, ale to co to jest? Aha, to jest po prostu... Co to jest? A, grzyby. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję. <laughs> Trochę dużo tych much mięsnych, więc szybko trzeba je załatwić. Dawaj, dawaj. Gień! Wiem, że to może jest zbyt duże ułatwienie, to spowolnienie czasu, ale mi się podoba. <laughs> Przeciwnicy nie mają żadnych szans. Dziękuję bardzo za mięsko. Tutaj następne. Mięso Brahmina. Trzeba uważać, bo to jest dosyć niebezpiecznie przy tej antenie. Są tutaj chyba przeciwnicy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Proszę bardzo. Pies biegnie, już bandyta biegnie. Zarąbiście. <laughs> Ale ja mogę zrobić coś takiego. I cyk! Chciałbym trafić. No trafić chciałbym. Dobra, robimy tak. Uwaga. Wchodzimy na 3, 2, 1. O! O kurde.
O, coś tu biegnie? Słyszałem coś takiego. Dobra. Dogmeat tego nie ogarnął. Ogólnie zauważyłem też, szukałem informacji o tej strzelbie, którą teraz aktualnie używam, która ma problem z tymi pociskami latającymi i znalazłem, że to może być wina tego moda, gdzie się widzi właśnie przez te specjalne kolimatory. Z tego moda. Gdzie on jest? A tam jesteś, frajerze. Ja ci kurde dam. Ja ci kurde dam. To jeszcze gdzieś był pies. Nie wiem, czy to... Szlag by was. Game. Jezus Maria, co to było? Co to było? Boże, co to było? Nie wiem, co ten pies zrobił, ale jakimś cudem przeżył i ja też dzięki niemu. Boże, i niech mi ktoś powie, że branie psa ze sobą to jest błąd, nie? <laughs> To było straszne. W ogóle można założyć gogle spawalnicze psu, więc chętnie bym to zrobił. Chodź, piesku, chodź, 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 chodź. Wymiana. Dawaj. Dam ci gogle spawalnicze i ci założę. <laughs> Ale on fajnie wygląda w tym, trzeba to przyznać. Dobra, co tutaj mamy? Mamy materac, to jest bardzo ważna rzecz. Mamy toster i śrubokręt. Nie wiem, co chciał tym śrubokrętem zrobić. Mógł sobie go wbić w czoło i przyniosłoby to więcej rezultatów niż wsadzenie w te takie specjalne szpary na chleb, czy jak to się tam nazywa. Dobra, tutaj przeszukane, przeszukane. Żarówka. O, żarówka jest fajna, więc sobie ją wezmę. Brudna woda to nie. Odlot, zapalniczka, dobra. To jest biurko. Keep out. Okej. To jeszcze jest wejście na górę, więc tam bym się też przeszedł. Boję się trochę chodzić, bo coś tu wybuchło. Ale to chyba było jakieś zwierzę, chyba kretoszczur. Może ktoś tam przyczepił do niego minę. Pewnie tak, nie pamiętałem tego. Wystraszyłem się, jak nie wiem. <laughs> O kurde! Boom! Pies bojowy. Jesus Christ. Chyba to jest załatwiony. Jakiś taki dziwny ten pies bojowy. Jest taki inny. Obroża łańcuchowa? Mogę sobie ją założyć? Na siebie? Pokaż. Nie. No nie ja, tylko mogę założyć to psu. Chodź, piesku, chodź. Dawaj, dawaj. Założę mu tą obrożę. <laughs> Dawaj, cyk i pyk. Bęk, to jest mój pies. Ja wiem, że mogę na niego założyć też pancerz, tylko że na razie pancerza jeszcze nie znalazłem. Ale można takie rzeczy robić i można go troszeczkę dozbroić. Psia karma w pustce, wódka. Wódki nie potrzebuję. Jakby to był mołotow, to tak, to potrzebuję. Tego potrzebuję. Chyba, czy serio to tylko tyle jest? Nie, to jakby dalej coś się kryje? Nie? Aha, okej. Ale prześpię się. Jedną godzinę. Poczekam, aż się zapiszę. Bo ogólnie ostatnio się położyłem... O właśnie, zapisuj. Nie zapisało mi gry.
O, teraz mi zapisało. Ogólnie położyłem się spać w sanktuarium i umarłem. Po prostu gra mnie zabiła. Nie wiem dlaczego, ale tak było, naprawdę. Nie żartuję, po prostu umarłem. Jak ja piję tą kolę? Co to się stało z tą animacją? No nieważne. Najważniejsze, że udało mi się napić. Dobra, wbijam do środka. To jest stacja sił specjalnych, coś takiego. I tutaj jest dużo przeciwników. Jest jeden taki koks. Uff, dobra. Na spokojnie. Dam radę, dam radę. Proszę bardzo, tu sobie mogę rozwalić to. Proszę bardzo, i z tego wezmę sobie jakieś rzeczy dodatkowe. Boję się tutaj łazić. Boję się łazić tutaj, bo tu jest dosyć przerąbanie. Okej, dobra, na spokojnie, na spokojnie. Nie wiem, czy jestem gotowy na to miejsce. Ale ostatnio też mówiłem, że nie jestem gotowy na kanały, a okazało się, że jest git.
Hacking this is beyond me.
O Boże, a ja nie mam punktu? Mam punkt, no to biorę od razu punkt do tego. Nie mogę nic innego rozdać, więc biorę od razu punkt tutaj, że mogę hakować średnie terminale. Dobra, dawaj. I hakuj. Pyk. Wymagane hasło. Pim, pim, pim.
Sweet.
Jest, udało się. Księga gości, proszę bardzo. Porucznik Williams, nie interesuje mnie to. Odprawa. Służby specjalne będą modernizowały wyposażenie na przestrzeni najbliższych miesięcy, ale nie oznacza to, że należy przerywać prace konserwacyjne. Wszystko ma się odbywać zgodnie z harmonogramem. Należy przeprowadzić dezynsekcję dolnego magazynu, zwłaszcza pod kątem karaluchów. Rozpocznie się ona o godzinie 0900, coś takiego. 25 października 77 personel ma opuścić dolne poziomy stacji na czas trwania procedury. Ze względu na dużą ilość przechwytywanych sygnałów pracownicy wywiadu pozostaną w bazie do odwołania. W związku z tym należy im zagwarantować dostęp do pomieszczenia wywiadowczego. Otwórz pomieszczenie wywiadowcze, proszę bardzo. Tylko pracownicy wywiadu i analitycy, oficerowie mogą wchodzić do pomieszczenia wywiadowczego. Osobom nieupoważnionym grozi sąd polowy. Ho, ho, ho! Co mnie to interesuje? Okej, to jest chyba to miejsce. Chyba. Nie, to nie jest to miejsce. Ale oczyszczona woda, dziękuję. Palnik, dziękuję, dziękuję. Stojak na próbówki to jest chyba samo drewno. Środek czyszczący to jest kwas, a kwas się przydaje.
Now it's on.
O, chyba coś aktywowało się? To jest pomieszczenie wywiadowcze. Ma te specjalne drzwi! Dobra, dobra. Cii, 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 cii. Zamykaj. Jak się otworzą drzwi, to strzelam czym się da. To mogę tutaj szybko zginąć. Oho, otwarło się.
Disappearing act.
Huh?
Haha, psie, nie otwieraj tych drzwi. On tam otwiera cały czas, bo to AI mnie czasem rozwala, nie? Bethesda jak zawsze dowiozła wszystko na czas. <laughs> Butelka po Nuka-Coli to jest szkło, a wezmę. Tkanina też niech będzie. Chociaż za chwilę nie będę mógł się ruszać. Stal, plastik, na razie sobie to zostawię. O kurde, mini atomówka. 308, 38, mina, to, tamto, ciężki rewolwer, karabin. Nie, nie, nie. To jest pistolet samoróbka. Wow! Stojący ten, okej. Nuka-Cola, 1, 2, kurde, mini atomówka, wow. Wow, man. Coś tu było. Dobra, łatwy zamek to raczej nie jest problem. O ile nie wywalę się na nim, tak jak to robię ostatnio. Nie, gitara otwarło się. Nabój 38, 10 mm, przedwojenne pieniądze i pobrałem wszystko to, co nie chciałem, czyli samoróbka pistolet. Nie chcę się obciążać takim dziadostwem. Mimo że już jestem padem mocno obciążony, więc może dałbym radę do psa ten trochę poprzynosić pierdół. Dobra, szkoda, że gościu nie miał przez... O, jest! Wademekum amerykańskich sił specjalnych. Trudniej cię wykryć, kiedy się skradasz. Proszę bardzo. A więc to widziałem ułamkiem, ten, kątem oka. Ułamkiem oka, dokładnie. Klucz kombinowany to sprawdzałem stal. Dobra, wychodzimy stąd. Wydawało mi się, że to powinien być jakiś hełm wojskowy, który dawałby mi więcej pancerza, chociaż nie jestem pewien, ale chyba tak, no skoro to jest hełm wojskowy, a ja noszę kask roboczy, no to halo. Ale chyba go tutaj nie ma. No nieważne, otwieramy drzwi i idziemy dalej. Do jasnej, ciasnej, spokojnie. Nie wiem, czemu się tak stresuję, ale jednak się stresuję.
From me?
Wow! Do widzenia. Dobra, już się zaczyna. Już się kurde zaczyna. To jest taki przeciwnik porąbany, że się boję go. Wow! O właśnie!
Fucking pay for that.
Aha, no to by było na tyle. To była ta pelotka cała. Ona była tym przeciwnikiem, którego się najbardziej obawiałem. Z tym minigunem. A padła na parę pocisków. Serio? Jaja se robisz? Dawaj, Stimpack. Zmęczony jestem. Wiesz co, gro? Mam to gdzieś. Nuka Cola raz. Pi. Świetnie, wiem, kiedy wyczaić moment na to, żeby... Giń, frajerze, co dźwigasz ten minigun? Nie wiedziałem, że w ogóle mogą takie rzeczy robić, że są na tyle inteligentni. Jak widać, można się w życiu zdziwić. A Pi? Jestem odpowiednio nawodniony, tutaj mam Stimpaka, to jestem zmęczony, tutaj to, tutaj tamto, mam to gdzieś. No tak, i teraz mi się tak HP to regeneruje, jakby nie chciało w ogóle. Dobra. Tutaj przeciwnicy jeszcze są, bo inaczej by to po prostu... Dobra, działko obrotowe bym sobie wziął. Dawaj, kurde, ile to amunicji. Skąd tak szybko coś tyle amunicji wziął od tej pelotki, czy jak ona się tam nazywa? Dobra. Boże, psie, wystraszyłeś mnie. To jest pelotka. Boże, ile amunicji do niej od niej zdobyłem. To jest skóra motocyklowa. To frajerskie jakieś takie rzeczy. Dobra, gdzie jest przeciwnik? A tutaj jest. To kurde, już go nie ma.
Jest, jest. Giń, bandyto. Jeszcze gdzieś jakiś jest? Jak mi zaraz strzeli jakiś kurde w głowę i zginę, to normalnie oszaleję. Dobra, chyba załatwieni. Atomowa piłka. Okej, niech będzie. Nie wiem, po co ja to wziąłem. Przeciążę się zaraz. Aluminiowa puszka, to na pewno wezmę. Ciasteczka, fancy lights, to mnie nie interesuje. Skalpel to jest chyba coś ze stali. Żarówka to jest coś, co sobie wezmę na pewno. Butelka po Coca-Coli to nie. Podniszczona tutaj chyba powinna być podkładka, no to... A Boże, w sensie w podniszczonej podkładce powinna być sprężyna. Złoty zegarek, proszę bardzo. Nóż stołowy to pewnie plastik. Tak jest. Nie, stal, nie plastik. Nóż stołowy to raczej nie plastikowy. Ale to mniejsza. Dawaj wiatrak. Czy coś tu jeszcze jest? Jakaś kurde apteczka? Nie? Okej, to wyłażę stąd. Na pewno wszystko zebrałem? Może w szufladach coś tu się kryje? Bo Bethesda lubi takie rzeczy zostawiać właśnie. Dla szukających zawsze jest nagroda. <laughs> Kościotrup w beczce. Nie wiem, czy powinienem się śmiać, czy współczuć, ale jeżeli był z nimi, to mu nie współczuję. Odlot! Dawaj, dziękuję. Niepotrzebny ci jest koleżko już. A mi? Będę mógł go może sprzedać. Wisiorek. Okej. Mogę go zbliżyć? Mogę go zbliżyć. Dobra, kto tam jest? Nigdy się nie przyglądałem temu wisiorkowi i w sumie nadal się nie przyjrzę, bo nic nie widać. A dobra, dawaj. Z tym wisiorkiem to zawsze był problem, bo nigdy nie znalazłem... Nie otwieraj. A, łatwy, dobra, to pies tego nie otworzy. Na razie nie chcę tam iść, tylko się rozejrzę po tym całym miejscu. Dobra, to jeden bandyta jest przeszukany, to drugi bandyta się baguje? Co się z tobą dzieje, bandyto? Czemu mrugasz? Dobra, dziwne to jest. O, wygotowany ten. Nie, gdzie to było? To było tutaj? To było tutaj. Wygotowany skórzany ochraniacz na lewą rękę. Dawaj, +1 statystyki, zawsze spoko. Cyk. I co ja tutaj wywalę? To. No dobra, to wywalę to. Dziękuję. Wymianka szybka. Tutaj w szafce coś jest. Pasta do zębów. W paście do zębów jest antyseptyk. O, to jest ważne. Do antybiotyków będzie, czy do innych rzeczy. Przytrzymywana książka. Ołówek. O. Plastikowy talerz i widelec obiadowy. Stal, plastik. Na razie tego nie będę zbierał. Może powinienem, bo potem będzie mi tego brakować. No to się pozbiera. To jest chyba coś, co się często trafia. Czyli plastik i stal. Dobra. O, hełm wojskowy, tak jest! I ten niedźwiedź z tym, niedźwiadek z tym cygarem. Ile będzie miał ten hełm wojskowy? 10. No i to jest to. To kask budowlany bym wywalił, ale to pół kilo waży, więc jak to teraz wyglądam? Dawaj. <laughs> Haha, proszę bardzo. No i teraz jestem o wiele bardziej odporny dzięki temu, że mam hełm wojskowy. Myślałem, że ten hełm będzie miał mniej obrony niż kask przez chwilę, ale się myliłem na szczęście. Dobra, widziałem tam ogólnie rdzeń. Rdzeń, który jest tutaj, więc sobie go od razu wezmę.
Dziwne, że nie wyłącza tego. Żółta farba i puszka w pofarbie. Odczuwam niedosyt jedzenia. Serio? A to pieczone mięso błotniaka już powinno być ok. To jest takie potężniejsze stworzenie, więc z niego widocznie dostaje więcej jedzenia. Znaczy bardziej pojem takim czymś. To się nie ma co dziwić. Z radrakana takie małe mięso to nawet ten chuderlak by nie pojadł. Christian Bale. <laughs> Co to jest? Żółty talerz, to jest plastik, nie ceramika. Podniszczona ten podkładka. Aha, już nie mogę biegać. To jest w ogóle terminal. Chodź piesku, piesku, nie ruszaj się. Kurde, ten pies faktycznie może dźwigać, to sporo. Strzelba 10 mm i to na przetrwaniu, ale jaja. Co to za terminal i co w nim pisze? Stan anteny satelitarnej wyłączona. Błąd systemu, okej, to zawsze chciałem usłyszeć. Stan strumieniowania, błąd systemu i sieć bez żadnych, bez danych. Dostęp do sieci baz danych przyznaje się tylko personelowi zezwoleniem. A wiesz co? A nie gadaj głupot, okej? Bo jestem pewien, żebyś mi załatwił, gdybyś tylko chciał. Skalpel, nie. Chyba czyli tutaj mniej więcej jest obszukane. Teraz pójdę na górę. Czy na górze coś znajdę? O, pewnie, że coś znajdę. To jest w ogóle bandyta, którego też przeszukam sobie z miłą chęcią. Bardzo szybko padli od tego mojego karabinku, więc warto go na razie ulepszać. Jak zdobędę znawca spluw 2, to będę sobie mógł ulepszyć tą broń na maksa i to też zrobię, czemu by nie. Niby mówią, że samoróbki są najgorszymi brońmi w grze i pewnie tak jest, ale to nie znaczy, że nie można ich używać. Znaczy i żeby były dobre, nie?
Yes.
Dawaj, cyk. Bo po prostu wyglądają brzydko i nie da się na przykład ich jakoś tutaj... O, dziękuję bardzo. Nie da się ich na przykład jakoś zmienić koloru czy coś, czy jakiegoś wyglądu. Bardziej niż po prostu dodanie jakiegoś kolimatora. Dobra, to jest tak, to jest tak, chyba tam już nic nie leży. Dobra, teraz tutaj. Kibel, aha. Ale ja muszę uważać, żeby tutaj nie było żadnych pułapek w kiblach. O, co tam, świeczki? Romantycznie. Dobra, otwieraj. Cyk, w tą stronę nie. No. Jak ulepszę na maksa otwieranie zamków, to już mi się nie złamie żaden z tych.
Got it.
Dawaj. <laughs> Uwaga. Boom! <laughs> Płońcie radrakany jedne. No co tam? Co się dzieje? Oje, o kurde, leci na mnie. I to jakiś mocarny radrakan, który szybko poszedł spać. Do widzenia. Jest w ogóle mój pies i dlaczego nie jest ze mną? Jest ze mną na szczęście. Masz szczęście, stary, mocarny radrakan. Miał gwiazdkę, a co oznacza? To oznacza, że będzie miał coś ciekawego przy sobie. Coś legendarnego. Legendarnego, no, coś z bonusem.
That's it.
Jakaś rzecz. Ale znając moje szczęście, to pewnie będzie jakieś dziadostwo. Chociaż może jakiś karabin? <laughs> Nie, piesku? Tak? Faktycznie mocarny. Zwiększa tempo odnawiania punktów akcji. A w sumie to nie takie złe. Pokaż.
I czy będę mógł to jakoś sensownie poulepszać? Pewnie nie. A proszę. Tylko jeden minus, ale zwiększa odnawiania tempa ten. Punktów akcji. Boże, nie umiem się wysłowić. To jest w ogóle... Łop! Co? Beczki z radioaktywnym dziadostwem, więc podziękuję. Mięso z Radakana, otrzymuję coś tam, coś tam. A klucz do tego pomieszczenia wywiadowczego, ale ja zhakowałem to, więc mi to nie jest potrzebne. Nie zardzewiała ta, to jest stal, więc po co mi to zbieram? Nie wiem. To jest następny hełm wojskowy, ale to już mi nie jest potrzebne. Też wezmę, nie wiem po co. Południowe wydanie gazety? Okej, kreda. To też chyba coś tam ciekawego jest. Oczyszczona woda. Radio. Plecak, bedroll. O, ale agility. Agility to chyba jest zwinność. Tak mi się wydaje. Zręczność i zwinność, coś takiego. Ale daje mi więcej udźwigu, więc dawaj, byjem. Proszę bardzo, 175, tylko 10 punktów więcej. No ale cóż, jest jak jest. Mocarny Radrakan numer 2. Plus 1 do zwinności i percepcji, proszę bardzo. Mięso Radrakana. Pytanie, czy to jest lepsze? Oczywiście, że to jest lepsze niż aktualnie mam. Pff, oczywiście. Dziękuję bardzo. No i sobie przywróciłem tą jedną zręczność, którą straciłem. Zwinność, chyba bardziej niezręczność, ale to jest bydle wielkie. Boże. Nie wiem, ja bym umarł po prostu ze strachu, jakby coś takiego na mnie wybiegło. Niby to nie jest jakiś szpon śmierci, ale takie ogromne, wielgachne, małe dziady, które są teraz takie ogromne, to... Pff, wielgachne, małe dziady, czy ja dobrze powiedziałem? Boże, przed chwilą utknąłem w nieskończonym ładowaniu. Myślałem, że tak już zostanie. Oho, oho. Wrogowie. Wrogowie, szefowie. <laughs> Cześć, piesku. A wiesz co? Nawet nie będę marnował na ciebie mojego spowolnienia czasu. Może powinienem, ale za dużo go używam, przez co jest wszystko zbyt proste. Ta babula, którą pokonałem z tym minigunem, to... Chryste panie. O kurde, dobra, nieważne, nic nie mówiłem, ale kurde, ile możesz przyjąć, dziadu jeden? Dobra. Ła! O kurde! Dobra, spierdzielam. Zostałem zaatakowany mocno, mocno, mocno. O, kurde. Dobra, spanikowałem tak kompletnie. Dobra. Giń, giń! O kurde. Mam kompletnie przerąbane. Dobra. Won mi stąd, kurde! Pierdzielone dziady mogą mi tak zajść. Będę musiał przeżyć z tym bugiem strzelby. Tam jest pies. A gdzie jest ten drugi? Jest ich więcej? Nie wiem, ale ten zajadły kundel alfa mnie zaraz zabije. A mnie ten samochód zarąbie też.
O kurde. Dobra, dawaj. Jeszcze raz. O, chodź, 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 chodź. Cichutko. No dawaj. Ciii. Już dobrze? Ojejku, przeuroczy jest. Zabójczy 10 mm, pokaż. Zadaje o 50% więcej obrażeń ludziom. Wow. Mięso kundla. Chyba tu jest wiele, wiele tych psów, ale nie wiem, czy ja je odnajdę. Gdzie jesteś, piesku? Jeden, drugi. Potrzebuję... O, 5,56. Standardowy karabin wojskowy? O, yeah, yeah, yeah. Dokładnie tak. Pokaż. To jest automatyczny? A zobaczę, uwaga. Nie to chciałem. Standardowy karabin wojskowy, pokazuj. Ho, ho. Boże! A, strzela pojedynczo. Dobra, dobra. To jest... Czego potrzebuję? Gdzie to jest? 5,56. No to na razie z tą amunicją może być ciężko, bo to jest amunicja na późniejsze, na o wiele mocniejsze brońki, do których chyba raczej nie mam dostępu na razie. Kapsel i mięso kundla. Jest tu jeszcze jeden kundel był. Aha, już go przeszukałem, tak? Tylko że nie mogę psu zlecić, żeby wszystkich obszukał. Albo na przykład, że jak już są tutaj gdzieś dookoła mnie, to mogę ich wszystkich naraz przeszukać, tak jak to jest w Falloutie 76. Dzięki czemu zaoszczędza czasu. To. Muszę uważać, jak podchodzę do tego samochodu, bo mogę zginąć. Olololo. Tam to też jest jakieś wyzwanie. Skarpa Ten Pines, proszę bardzo. Udało się, w ogóle ta mgła, wow. Tam ktoś sobie łazi, tu są owoce ora. O, ale nie potrzebuję jedzenia. Dzięki. Co, kim ty jesteś, koleżanko?
Out here, you gotta take things one day at a time.
I nawet NPC mogą nosić z tyłu. Jeszcze ma tą strzelbę taką z modów. Oh yeah. Wow. Wybiła radrakany. Dzięki za mięso, baby. Ciekawe, czy mają gdzieś tutaj miejsce, gdzie można sobie ugotować żarcie. Chętnie bym sobie tutaj ogarnął to. Czy można się tutaj przespać w tym miejscu? Czy nie można? Mogę używać tego materaca, czy nie za bardzo? Mogę używać materacu. Okej, super. To w razie, gdybym po prostu potrzebował zapisu, to mam obok. Zarąbiście. Czy mogę użyć tego?
What do you want? We don't need any more trouble around here.
Czekaj. Za sekundę mi powiesz, co tam chcesz, tylko sobie ugotuję mięsko. Proszę bardzo, elegancko. Jeśli powiem ci, że należy do Minutemenów, nadal będziesz do mnie mierzyć?
If I told you I'm with the Minutemen, would you still want to shoot me?
You're with the Minutemen? I didn't really think you fellas still existed. We sent word with one of them passing traders, but honestly, I never expected anything to come of it. Most people don't put much stock in the Minutemen these days, after Quincy. Bad business, that.
Czy mogę w czymś pomóc? To dziwne, że wysłuchuję wykładów od ludzi, którym chcę pomóc. <laughs> Odbudujemy Minutemenów od podstaw, dawaj.
I didn't expect to get lectured by the people I came to help.
I didn't mean to give offense. Damn glad you're here. No mistake. There's a raider gang that's been giving us trouble for weeks, stealing food and supplies, threatening to kill us all if we don't pony up. We know where they're coming from, but we can't go up against a gang like that.
Przyłączcie się do Minutemenów, kiedy załatwię tych bandytów, zajmę się nimi, zbiorą po dupach, nie ma sprawy, bez obaw, zajmę się zbiorą po dupach.
I'll kick their asses for you. No problem.
Thanks, friend. If you folks are for real this time, it'll be a welcome change for the better.
Dzięki, wąs. Do jakiego miejsca mam zmierzać? Dane mapa, o proszę bardzo. To bym sobie odznaczył, dobra, wywal to, to jest w ogóle pancerz wspomagany, on mi się tutaj elegancko wyświetla. Fabryka samochodów Corvega, Boże, gdzie? Zabij przebywających tam bandytów. Dobra, a czy mogę tutaj na przykład podejść i, nie wiem, położyć się spać w tym miejscu? Czy nie za bardzo? Nie. Ale przez chwilę pojawiało się jakby zielone. A to nie. Nie mogę odpocząć, bo jestem tutaj obcy, a to, że chcę pomóc im, to już jest inna sprawa i ich to nie interesuje. Tylko kurde, najgorsze jest to, że ja musiałbym się odciążyć, bo jestem trochę już mocno przyklepany. No, nie wiem, czy pies jeszcze może więcej wziąć na siebie.
Heads up.
Strzelba karawaniarska, o, to bym zostawił, a to bym wziął. Pokaż. To sobie mogę wziąć stąd. Pistolet 10 mm, dawaj. Jakieś kruki są. Psiek mi stąd. Kurde, jak... Czy ja psa uderzyłem? Przepraszam cię, ochłap. Nie chciałem. Tam następne coś jest. Dobra, chwila. Jaką broń mógłbym tak przybliżyć mocniej? Tylko że nie ma opcji lornetki. Może bym sobie pobrał takiego moda. Czy tam coś się kryje? Chyba raczej nie. To raczej nie są przeciwnicy, tylko po prostu dźwięk otoczenia. Tam w ogóle coś się dzieje? Nie, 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 zdziczały kundel mnie nie interesuje, chociażbym go uszczelił. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Dobra, giń! Rozwalony. Pytanie, czy tylko jeden był? Osadnik. Kaznodzieja? A, zobaczyłbym, co tam się dzieje. Chcę przeszukać tego psa, bo potrzebuję mięsa. Dawaj. Gdzie to jest? Gdzie to spadło? Dawaj. Muzyka nie gra jakaś ostra, więc to znaczy, że nie ma więcej tych psów w okolicy. To jest osadnik, ja to wiem, wiem, wiem. Fajnie, że można sprawdzać z daleka, kto to jest. Pogadałbym z nimi.
With this, we commit our friend, Blake, to the earth. Ashes to ashes, dust to dust. May he find peace with the Lord. Amen. Would anyone like to say anything before we move on?
Blake was a great guy and an even better friend. He was taken from us too soon, but he won't be forgotten.
Blake, I hope you know how I felt about you, even if I couldn't say it to your face. Now you're gone, and it seems too late. But I love you.
Boże.
Marcus, do you have anything to say?
This is stupid. People die every day. I don't understand why.
Za głośno to...
Understand. <laughs> God, why did it have to be him, huh? Why wasn't it me? I'm the asshole of the group.
Co się dzieje
I'm the one had it coming, not him.
ze światem?
I'm sorry, guys. I miss him so much.
We all miss him, Marcus.
He was the best of all of us.
Thanks, guys. <clears throat> I'm okay now. Really, I am.
Okay, that's it. There's nothing else we can do now. Time to move on.
Tylko te dzikie psy nie wykopały.
Huh?
A, nie mogę z nim pogadać. No dobra, to jest po prostu taka typowa rzecz, którą można spotkać, jak się chodzi po świecie, nic więcej. No dobra, trzeba się rozejrzeć. Czy coś tutaj znajdę, czy nie za bardzo? Chyba nie. W ogóle jak to wygląda niesamowicie. To jest chyba część moda, ale raczej nie chyba, tylko na pewno. <laughs> No to idziemy dalej. Albo po prostu pójdziemy tam w następnym odcinku. Także dzięki wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. W następnym lecimy do Korwegii. Przy okazji zobaczę, co tam się dzieje na tym moście. No i to tyle. Siema.